No tutaj to widać, że jest ten metr ekstra. Zielono jak w Irlandii. O, tutaj to jest wysoko. O, zaułek zalany. Stopnia prawie nie widać. Madhouse czeka. Ech, jutro to już pewnie woda będzie stać. Ech, przed chwilą się na mnie patrzyły. O, tak jest Bystrzyca, a tam nie wiem, czy tam widać, ale tam za drzewami są domy na wysokości. O, tak jak mój palec pokazuje. O, torfowisko. Woda równo z drogą. Droga pożarowa numer 31. No. Boguszowice, Strzegomka i zarwany most niegdyś. Trochę wysoko. Tutaj jest dużo wyżej niż na tym. Ale najgorszy i tak jest wiatr.